Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Michu i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam, jak zrobić serwer NAS za darmo na maszynie wirtualnej. Nie musi to być maszyna wirtualna, w Waszym przypadku może to być zwykły komputer, którego użyjecie po prostu do zrobienia NAS-a. NAS, czyli przypomnę, co to jest Network Attached Storage, czyli krótkim słowem po polsku dysk sieciowy. Tak jak ja mam Synology, możecie też zrobić sobie za darmo coś podobnego jak Synology, znaczy zasada działania jest ta sama, tylko trochę funkcje inne, ale mniejsza z tym i nie potrzeba dedykowanego sprzętu jak w przypadku Synology. Dzisiaj będziemy stawiać OpenMediaVault, to jest właśnie taki system oparty na Linuxie, jest system operacyjny, który pozwala po prostu na stworzenie NAS-a z każdego waszego urządzenia, jakie posiadacie w domu. Może to być nawet wasz komputer, ale oczywiście czego nie polecam, wiadomo, z racji tego, że nie będziecie mogli z niego korzystać. I generalnie tak, to co potrzebujemy to jest obraz ISO systemu OpenMediaVault, który można pobrać ze strony link w opisie. Oficjalna strona OpenMediaVault. Potrzebujecie hosta, czyli urządzenia bądź maszyny wirtualnej, która pozwoli Wam na zainstalowanie tego systemu. No i dwóch dysków lub dysków podzielonych na partycje, ale zalecam dwa dyski. Jeden dysk będzie przeznaczony stricte na system, drugi będzie przeznaczony na dane, czyli w tym przypadku będzie to jakiś tam dysk HDD czy też SSD, to nie ma najmniejszego znaczenia. Ja Wam to pokażę na przykładzie Proxmoxa, czyli środowiska maszyn wirtualnych, które możecie też zainstalować na dedykowanej maszynie. Co to jest Proxmox i w ogóle jak to wszystko działa, Wam już nieraz pokazywałem. Jeżeli nie wiecie, co to jest, zapraszam do odcinka z moim serwerem Fujitsu. Generalnie to też ten Proxmox, który tutaj widzicie, stoi na Fujitsu. No i dzisiaj będziemy tworzyć tą maszynę wirtualną z tym systemem OpenMediaVault. Generalnie, żeby stworzyć maszynę wirtualną, klikacie utwórz VM. W przypadku Proxmoxa może to też być VirtualBox. Nadajecie sobie ID, w moim przypadku ja sobie daję 200, ale to po prostu dlatego, żeby mieć zachowaną powiedzmy jakąś tam hierarchię i tak dalej. No i tutaj sobie wpisujemy nazwę naszej maszyny wirtualnej. Ja wpiszę tutaj OMV, czyli skrót od Open Media Vault. Tu sobie wybieramy plik ISO. ISO ja mam chyba na, zaraz zresztą zobaczymy, na lokalu, z tego co pamiętam. Tak jest, OpenMediaVault, ja mam wersję 5.6.13, nie wiem, czy to jest najświeższa wersja, raczej nie, to jest jakaś stara, ale zawsze można sobie zaktualizować. Tu wybieramy system operacyjny gościa, czyli to będzie to Linux, oczywiście w wersji 5 i wyżej. Klikamy dalej, tutaj jest karta graficzna, domyślnie tego nie ruszamy, dyski i tutaj mamy najważniejszą rzecz. Wybieramy sobie magazyn danych, na którym będzie nasz dysk systemowy, w tym przypadku na razie. I ja mam tutaj, jak widzicie, kilka dysków, czyli 1 TB HDD, sobie oznaczyłem OMV YouTube, to jest właśnie dysk na dane, przeznaczony właśnie do OMV. Tutaj mam dysk Seagate'a SSHD 1 terabajtowy i właśnie na nim postawimy system. Wybiorę sobie tutaj 20 GB, które jest zupełnie wystarczające do postawienia tego OpenMediaVaulta. Klikamy dalej, wybieramy sobie tutaj, ja dam dwa rdzenie, dlatego że po prostu lepiej mieć więcej niż mniej. Generalnie na jednym rdzeniu też to będzie działać, tak jakbyście mieli słabszą maszynę. Tutaj pamięć RAM, ja mogę zostawić 2 GB, bo po prostu mnie na to stać, <laughs> że tak powiem, czyli po prostu mam tyle wolnej pamięci. Klikamy dalej, jeżeli chodzi o sieć, tutaj niczego nie zmieniamy. No i zatwierdzamy, mamy podsumowanie tego, co wybraliśmy. Ja daję uruchom po utworzeniu, klikamy koniec. No i nasza maszyna wirtualna się tutaj tworzy, jak widzicie, numer 200 ona ma i zaraz będziemy instalować nasz system operacyjny OpenMediaVault. Przechodzimy sobie na konsola, system się uruchamia tutaj już, jak widzicie, ładuje się. Wybieramy sobie język polski, możecie też angielski czy jakikolwiek inny, którym się posługujecie. Ja polecam, generalnie polecam angielski, bo wszystkie komunikaty i tak dalej najprościej jest po prostu zrozumieć po angielsku, bo jeżeli chodzi o przetłumaczenie Linuxa na polski jest ok, ale często na przykład niektóre komunikaty czy błędy systemu są nie za bardzo zrozumiałe, jeżeli chodzi o język polski. No i tutaj układ klawiatury również polski, tutaj to tak, czy nawet jakbyście wybrali angielski język, to warto wybrać polski układ klawiatury, bo wiadomo, znaki E, O, S, C i tak dalej będą dostępne po prostu, tak? Oczywiście to chwilę trwa instalacja tego systemu, chyba że macie dyski SSD, no to szybciej, ale na HDD-kach troszeczkę to trwa, powiedzmy, że 150 minut, możecie sobie zrobić kawkę, herbatkę i puścić instalację. No i instalacja właśnie w takim trybie, powiedzmy starodawnym, nie ma tutaj za bardzo nic graficznego, ale też jest to niepotrzebne, żeby mieć interfejs graficzny jakiś ładny do instalacji tego systemu. Równie dobrze mógł być w trybie tekstowym, takim totalnie, ja bym wszystko zrozumiał, a Wy z dokumentacją pewnie też. Tutaj wpisujemy sobie nazwę hosta, czyli nazwę naszego systemu operacyjnego, naszego komputera, whatever. U mnie zostaje OpenMediaVault. Nazwa domeny, tu nic nie zmieniamy, zostawiamy local raczej, chyba że macie swoje domeny, ale jak już tam macie jakieś swoje domeny wewnętrzne, to i tak nie musicie oglądać tego poradnika, bo pewnie wiecie, jak ten system postawić. Klikamy dalej. Czekamy chwileczkę. No i tutaj wpisujemy hasło administratora, czyli hasło roota, to jest główne, najważniejsze hasło w Linuxie, jakby ktoś nie wiedział. Klikamy dalej. Potwierdzamy to hasło, także stwórzcie dosyć silne hasło, ale takie, żebyście mogli je zapamiętać. Klikamy dalej. I teraz, uwaga, uwaga, będą się instalowały wszystkie składniki oraz cały system. Jeszcze partycje będą do stworzenia albo i nie. Jak macie jeden dysk, to prawdopodobnie, no nawet widzicie, jak macie jeden dysk tylko wsadzony, to nawet nie uruchamia się program partycjonujący, nie pozwala Wam nic wybrać, tylko instaluje domyślnie. Generalnie jeżeli chodzi o ilość gigabajtów na system, to tutaj 20 gigabajtów wystarczy w zupełności. Możecie dać 32 albo 64, które też w przyszłości można wykorzystać. Ja daję 20 gigabajtów, bo więcej mi nie potrzeba. Część z Was się pewnie zapyta, po co to tworzę, skoro mam Synology. Generalnie tutaj sobie po prostu trzymam takie archiwum YouTube'owe Żeby nie zaśmiecać Synology, mimo że mam tam 6 terabajtów, co wcale nie jest tak mało, ale czasem zamiast kasować niektóre rzeczy, bo czasem jest tak, że wiecie, skasujecie coś, abyście tego potrzebowali w przyszłości, no to tutaj sobie to po prostu wrzucam, ten serwer nie chodzi 24/7, on jest włączany właściwie teraz od święta, odkąd mam tego terminala z Proxmoxem, więc na spokojnie sobie uruchamiam, kiedy potrzebuję, więc teraz sobie to zainstaluję, przerzucę sobie pliki i będzie to wyłączone później, jak będę w razie czegoś potrzebował, to sobie to po prostu uruchamiam i tyle. I system się instaluje, jak widzicie, parę minut, ja tutaj Wam przy okazji coś właśnie opowiadam. No i na takiej zasadzie to działa, że adres IP z automatu tutaj jest przyporządkowany, jeżeli Wasza maszyna jest podłączona do sieci, to jest IP z automatu, który później oczywiście można zmienić w ustawieniach OpenMediaVault, co również uczynimy, bo jeżeli chodzi o jakieś systemy NAS, czyli Network Attached Storage, to warto mieć po prostu adres IP na sztywno ustawiony, nie korzystać z DHCP, dlatego że DHCP może przydzielać różne adresy. Jak sobie zmapujecie dysk w Windowsie, to potem może być klops z tego tytułu, że zmieni Wam się adres IP po restarcie, czy zabraknie Wam prądu, czy coś, nagle nie wiecie, gdzie są pliki, co się w ogóle stało, tak? Także tutaj sobie oczywiście wybieramy serwer lustrzany, Polska, pośredni. Tu możecie dawać po prostu tak, jak leci, nie? Cały czas enter, enter. To nie ma znaczenia. W tym momencie pobierają się pliki, znaczy pakiety, tak właściwie aktualizują się pakiety i po prostu chwilę to trwa. Więc jak już to się zakończy, to ja do Was po prostu wrócę. System się właśnie zrestartował i się uruchamia po instalacji. Więc generalnie tak właściwie wszystko już mamy za sobą, jeśli chodzi o instalację. Zaraz przejdziemy do konfiguracji, tylko najpierw system musi się zabutować, wiadomo, żeby można było mieć gdzie grzebać, że tak po prostu powiem. No i jak widzicie, wyskakuje nam tutaj adres IP, który został przyporządkowany z automatu przez OpenMediaVault, przez instalator. Problem jest tego typu, że ja nie mam takiej adresacji jak tutaj, czyli nie mam 192.168, dlatego też ten adres IP jest błędny. I teraz, żeby zalogować się właśnie do OpenMediaVault, to musimy zmienić ten adres IP. W moim przypadku, bo w waszym przypadku może być zupełnie inaczej, zwłaszcza jeżeli będziecie korzystali z maszyny niewirtualnej, tylko dedykowanej. Także ja się tutaj zaloguję, logujemy się jako root, wpisujemy hasło, no i jesteśmy już w OpenMediaVault, wpisujemy sobie IPA i teraz wyświetla się adres IP. I tu jest prawidłowy adres IP, jak widzicie 10.0.0.112. Jest to adres IP, który jest prawidłowy, dlatego że taką mam adresację. Tutaj jest źle to pokazane. No i sprawdźmy, czy to prawda. Wpiszmy sobie 10 10.0.0.112. No i proszę bardzo, OpenMediaVault Control Panel. Logujemy się login admin, a hasło OpenMediaVault. OK.
No i już nas loguje i mamy panel do zarządzania <clears throat> naszym systemem. Język polski, z tego co pamiętam, jak najbardziej jest i można go ustawić właśnie w zakładce, poczekajcie, a nie, przy logowaniu było też do wyboru. Jest language i wybieramy sobie portugalski, słoweński, gdzieś tu jest polski, jest. No i klikamy sobie, przeładowało nam stronę i jesteśmy. Więc teraz tak, tutaj najważniejsze, co nas aktualnie interesuje, to są dyski. Zakładkę dyski mamy tutaj, jak widzicie, jest tylko jeden dysk, ten 20-gigabajtowy, więc teraz, żeby móc zarządzać kolejnym dyskiem, trzeba przejść do... Po prostu trzeba dodać do OpenMediaVaulta w Proxmoxie ten dysk, który chcemy, czyli dodajemy jako dysk do maszyny wirtualnej, czyli dajemy tutaj dysk, wybieramy sobie nasz dysk, wpisujemy pojemność 930 gigabajtów, dodaj i mamy ten dysk już dodany. Teraz w panelu OpenMediaVault prawdopodobnie ten dysk się nie pojawi, nawet jak damy skanuj, bo musimy zrestartować naszą maszynę wirtualną. Chociaż mówię, nie jestem pewny, ale raczej się, a jednak się pojawił. Widzicie, jest 930 GB, czyli mamy tutaj nasz dysk. Przechodzimy do systemy plików. Musimy utworzyć system plików. Utwórz. Wybieramy sobie urządzenie, czyli nasz ten dysk, jak widzicie, tutaj nam podpowiada nawet. Dajemy etykieta, piszę sobie YT Storage, czyli YouTube Storage. OK, czy na pewno chcę sformatować to urządzenie? Wszystkie dane tak, chcemy je sformatować. No i tutaj sobie tworzę partycję. Widzicie, także ja do Was wrócę, jak to się sformatuje. No i jak widzimy, dysk się poprawnie sformatował, utworzony został system plików. I teraz musimy przejść na zakładkę. Musimy kliknąć sobie na ten nasz YouTube Storage, kliknąć zamontuj. Jest to bardzo istotne, ponieważ kiedy nie zamontujecie tego dysku, no to wtedy nie będzie go widać w systemie, nie będzie można zamontować udziału pod Windowsem, więc tutaj klikamy sobie zastosuj. Tak, chcę zapisać zmiany konfiguracji, chwilę czekamy, przeładuje nam się konfiguracja. Dysk będzie już dostępny do używania. I zaraz właśnie sobie przejdziemy do tego, jak zamapować dysk pod Windowsem, żebyście mieli coś takiego, jak mam tutaj ja na przykład z Synology. Więc przechodzimy sobie na SMB ukośnik CIFS, przechodzimy sobie tutaj na włącz, dajemy sobie włącz, to przede wszystkim musi być ten SMB włączony, zapisujemy, przechodzimy sobie na udziały, dodajemy sobie udział, wybieramy katalog współdzielony, który należy dodać. Ja sobie tutaj wpiszę YT Backup, czyli YouTube Backup, wybieramy urządzenie, nasz YouTube Storage, który wcześniej nazwałem. No i uprawnienia tutaj nadajemy, możemy zostawić domyślne, jeżeli po prostu będziecie z tego korzystać, tak jak ja zaraz pokażę, więc klikamy sobie zapisz. Wybieramy publiczny. Tutaj jeżeli chodzi o zakładkę publiczny i dacie tutaj nie, czyli osoba, która nie poda hasła i loginu, nie zobaczy waszego folderu, a jeżeli chcecie, żeby ten folder był widoczny dla wszystkich, to zaznaczacie, przepraszam, dopuść gości.
Tutaj ustaw tylko do odczytu, no to chyba wiecie, co to znaczy. No i tutaj jest jeszcze kilka innych funkcji. No, nas one nie interesują. Klikamy sobie zapisz. No i mamy ten udział tutaj dodany. Konfiguracja zmieniona, zastosuj, tak. I teraz te zmiany się przeładowują. I już powinniśmy móc sobie dodać ten nasz dysk po prostu zamapować go pod Windowsem, tak? Więc wchodzimy sobie ten komputer, mapuj dysk sieciowy, podajemy nasz adres IP serwera, poprzedzając go takimi ukośnikami 10.0.0.112. Ja tam dałem ity backup, bo nazwa też jest ważna, zapamiętajcie to, że nazwę będziecie musieli podać. Klikamy zakończ, wyskakuje nam okienko z logowaniem, podajemy hasło. Zwrócimy się tutaj w tym momencie na użytkowników. Użytkownik, tak jest. Klikamy sobie dodaj, dodaj użytkownika, wpisujemy sobie nazwę, ja sobie wpiszę Michal, wiadomo. Maila nie musimy, hasło sobie podajemy. Najlepiej, żeby było inne niż to administratora czy roota. Do grupy tutaj, no to sobie damy ADM jako admin i powinno być chyba jeszcze osobno jako admin? Nie, no to users i admin, to nam wystarczy. Zapisujemy sobie tego użytkownika. No i wracamy do naszego mapowania 10.0.0.112, wpisujemy ity backup, zakończ i teraz zmieniamy sobie tutaj użytkownika na Michal. Dajemy hasło. Chyba źle wpisałem. A nie, jednak dobrze. No i mamy już zamontowany nasz udział. I można sobie wrzucać pliki, jakie tylko chcemy. Przykładowo ja tutaj wrzucę sobie coś takiego. Pyk, obrazek jest, otwiera się z poprzedniego filmu, który widzieliście na kanale. Mam nadzieję, jak nie, to wróćcie i go obejrzcie. I wyświetlam się teraz tutaj jako YouTube Backup. I wszystko w temacie, także tak możecie prosto stworzyć wasz pierwszy serwer NAS za praktycznie darmo, jeżeli macie oczywiście osobną maszynę. No to by było na tyle, także jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, kliknijcie subskrybuj, żeby być na bieżąco z moim kanałem, wbijajcie na mojego Instagrama michu.tv, wszystkie linki w opisie, oczywiście link do OpenMediaVaulta też. Jeszcze nadmienię na koniec, żeby tutaj sobie zmienić adres IP, to wchodzimy sobie w sieć, edytuj i tutaj zamiast DHCP dajemy statyczny i wpisujemy adres IP, maskę i bramę, żeby po prostu był cały czas pod stałym adresem IP. No i to by było na tyle, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!